Znajdujemy się na zapleczu dawnego hotelu europejskiego w Kielcach. Tu w tym miejscu zapewne stała altana fotograficzna i tu kilka zakładów fotograficznych na przestrzeni wieku XIX i XX miało swoją lokalizację. Dzisiaj o zakładzie Stanisława Rachalewskiego. Stanisław Rachalewski pochodził z Zamościa i był synem burmistrza Zamościa. Była to rodzina zamożna, stąd i Stanisław Rachalewski ukończył profesjonalną naukę w zawodzie fotograficznym w Warszawie za całe 1000 rubli, co było wtedy znaczącą kwotą. Zakład, który otworzył 16 września 1888 roku, odkupił od Bronisława Wilkoszewskiego, który wyjeżdżał w tym czasie do Łodzi, aby dalej kontynuować swoją praktykę fotograficzną w większym mieście. Przed podjęciem nauki w zawodzie fotografa rozważał podjęcie studiów malarskich w Monachium. Po zakończeniu edukacji fotograficznej w Warszawie powrócił do rodzinnego Zamościa i otworzył tu 30 listopada 1885 roku swój pierwszy zakład fotograficzny. W Kielcach fotograf, podobnie jak i poprzednik, profiluje swoje atelier na zdjęcia portretowe, grupowe, widokowe oraz ozdobne tabla. Przy tych ostatnich wykorzystuje zapewne swoje malarskie uzdolnienia i talenty. Ze swoją działalnością rusza do innych miejscowości guberni. W roku 1890 wykonuje zdjęcia w Miechowie, w tym czasie dopuszcza do spółki na bardzo krótki okres Bolesława Różyńskiego. Na wystawie rolniczo-przemysłowej w Kielcach, odbytej w dniach 1-4 września 1898 roku, Stanisław Rachalewski otrzymuje brązowy medal z wizerunkiem cara Mikołaja II, który umieszcza na ozdobnych winietach swych fotografii. Jak donosi ówczesna Gazeta Kielecka, w dziale maszyn rolniczych za fabrykację wyrobów ręcznych i przemysłu domowego.
Interesujący zestaw zdjęć w 1901 roku zamieszcza Rachalewski w wydanym w Kielcach Pamiętniku Kieleckim, zbiorze prac ku uczczeniu Adama Mickiewicza 1798-1898. Fotografie Rachalewskiego znalazły się na pocztówkach, których nakładcami lub wydawcami byli sam Stanisław Rachalewski, księgarnia Gustawa Goldwassera w Kielcach, księgarnia Leona i Spółki, czyli Leona Grostala w Kielcach, księgarnia Miny Perelman w Kielcach, Imperiał, brak tutaj dalszych informacji, i księgarnię Witolda Kalinowskiego w Kielcach. W 1905 roku Rachalewski publikuje następujące ogłoszenie. Wskutek krążących pogłosek, że mój zakład fotograficzny w Kielcach zostanie sprzedany, mam zaszczyt zawiadomić niniejszym szanowną klientelę, że takowego nie sprzedałem i sprzedać nie mam zamiaru. Jednak coś w tych plotkach okazało się prawdziwego, bo w 1907 roku kolejnym właścicielem zakładu zostaje Adam Badzian, pozostawiając po sobie ogromną liczbę materiału zdjęciowego. 2 lata później, czyli w 1909 roku, Rachalewski buduje według własnego projektu kamienicę przy ulicy Śniadeckich i staje się aktywnym społecznikiem i malarzem amatorem.
Stanisław Rachalewski był człowiekiem niezwykle ciekawym. Można śmiało o nim powiedzieć, że był człowiekiem renesansu. Bo nie był to tylko fotograf. On się pojawił jako człowiek mający pewne zaplecze gospodarcze. Nie musiał martwić się o chleb powszedni, a zatem mógł uruchomić wszystkie swoje zachcianki, takie szlachetne zachcianki. A więc któregoś dnia zapragnął być budowniczym domu. I właśnie stoimy pod kamienicą, którą sam zaprojektował i był również jej budowniczym. To jest ulica Śniadeckich, dom prawie że naprzeciwko szkoły Śniadeckich stojący. Stanisław Rachalewski był, tak jak powiedziałem, nie tylko fotografem. Fotografem był dla przyjemności, ale chodziły o nim dziwne wieści, że maluje, że jest malarzem. Przywiózł ze sobą z Lubelskiego piękny obraz księdza mówiącego kazanie z kazalnicy.
Ksiądz wyrywał się wręcz z ram. Goście odwiedzający Rachalewskiego byli zaciekawieni. Kto to namalował? Rachalewski machnął ręką, powiedział: to ja. No, wszyscy potraktowali to jako niezły dowcip. Ale ta niewiara zirytowała Rachalewskiego. Kupił sobie przyrządy malarskie, farby, pędzle, blejtramy, sztalugi i w ciągu kilku tygodni udowodnił, że jest wielkim malarzem. Machnął kilkadziesiąt obrazków. Później wybierał się niejednokrotnie do galerii w Dreźnie, gdzie kopiował. Bardzo dużo obrazów kopiował. Ale to też nie było wszystko, co potrafił. Stanisław Rachalewski, mieszkając w Kielcach kilkadziesiąt lat, stał się w jakimś sensie symbolem spokoju, porządku, no, pewnej stabilności. Bardzo lubił siedzieć w kawiarni Smoleńskiego. Jego szlachetny profil, spokojny, monumentalny, w witrynie kawiarni uspokajał przechodzących. Mówili, no proszę, on jest wyrazem spokoju panującego w mieście. Tak się zdarzyło, że po I wojnie światowej jeden z Kielczan wracał do Kielc i bardzo martwiąc się o to, co zastanie w domu, czy w ogóle jego rodzina jeszcze istnieje, nie miał kontaktu od dawna, spojrzał przechodząc w witrynę cukierni Smoleńskiego. Ku swojej radości zobaczył monumentalny profil Rachalewskiego siedzącego tam. A więc uspokoił się, że w mieście jest wszystko w porządku. Mniej by się ucieszył, gdyby wiedział, że Rachalewski odbył bardzo długą podróż w czasie wojny, rzucony w dalekie strony przez po prostu zawirowanie dziejowe. Ktoś kiedyś przy Rachalewskim powiedział, że chciałby mieć nową dewizkę. Rachalewski mówi, nie ma nic trudnego dla chcącego. I w ciągu kilku dni wykuł mu piękną, złotą dewizkę. Okazało się, że jest również jubilerem. A kiedyś rzecz zeszła na temat geometrów. Okazało się, że ma uprawnienia geometry, a więc rzeczywiście był człowiekiem renesansu. Złośliwi mówili, że Rachalewski, kiedy przychodzi piękna dama, pytając o sesję zdjęć, robi te zdjęcia gratisowo. Natomiast kiedy przychodzi brzydka, odsyła ją do konkurencji.
Rachalewski jest pochowany na kieleckim cmentarzu w kwaterze grobów kossowskich. Był ożeniony z córką Amelii z Kosowskich Emblé. Jej córka, czyli żona Rachalewskiego, była półfrancuską. Gabriel Emblé był emigrantem francuskim, który do Kielc przybył razem ze swoją matką i tutaj mieszkał kilkadziesiąt lat. Rachalewski był wspaniałym kompanem, był człowiekiem obdarzonym ogromnym poczuciem humoru. I dlatego jest bohaterem wielu, wielu żartów, opowieści, anegdot kursujących wśród dawnych Kielczan.